Dzień dobry. No, poranek. Wstałem o ósmej, to o jedenastej z domu wyszedłem. Dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, trzy godziny, no. Powiem wam, że trochę odwirowany, w lepszym nastroju, ale, ale z takimi przemyśleniami, wiecie, dzisiaj czytałem refleksję i tam jest napisane, że jak piliśmy, to uciekaliśmy w, nie tylko w alkohol, ale w papierosy, w seks, w agresję, w użalanie się, w rozczulanie się, w jakieś ciemne interesy, działania nie, niezgodne z prawem. A teraz w co uciekam? W co teraz uciekasz? Co jest twoim takim no tym motorem do... Co jest tym twoim ukojeniem, żeby uciec i tu się przytulić, no nie? Okazuje się, że nie ma czegoś takiego. Nie mamy nic takiego. Wszystko jest, e, czy seks, czy przemoc, czy narkotyki, wszystko niestety okazuje się nam szkodzi. I, i co jest jedyna rzecz, która nie szkodzi? Tą jedyną rzeczą to jest uzależnienie się od wspólnoty, I od... Nie mam, nie mam, zobaczcie, nie mam gdzie zaparkować na Bielanach. Uzależnienie się od wspólnoty i uzależnienie od Boga. To jest podstawa, słuchajcie. Nie tam żadne jakieś tam. Tylko uzależnienie od Boga. On tylko daje ukojenie i, wy, i, i, i wytchnienie. Nie tam jakieś tam chocki, klocki, nie? Wierzcie mi. Tylko w Bogu mogę znaleźć ukojenie. I to, słuchajcie, to nie jest, że to w alkoholicy anonimowi, bo to oni słabi i tak dalej, to, to tylko tam mogą znaleźć. <laughs> Nie. To cały świat. Na starość, kiedy ludzie są naprawdę tak mądrzy, słuchajcie, oddają potężne majątki ku czci, żeby ratować innych ludzi, bo wie, zaczynają wierzyć, nie? Że tylko w, w zaleceniach boskich można znaleźć ukojenie. I to jest moje przesłanie dzisiaj do was. Szukajcie ukojenia w Bogu. Wierzę w Boga. Jakiegokolwiek. Obojętnie jakie jesteście wiary, żebyście zaczęli wierzyć. A każda wiara się opiera na tym, żeby nie czynić drugiemu, co tobie niemiłe. Nie? Pozdrawiam, cześć.